Cześć, dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj bardzo króciutko, taki systemik na pewniaki w handicapie. Tak to wygląda tutaj, jak widać, <clears throat> że Chelsea wygra z Sunderlandem minimum jednym golem lub będzie remis. I jeżeli przejdziemy, i jak będzie remis, to mamy 4,10 i te kursy rozpisane, a jak będzie zwycięstwo, tu jestem akurat, przepraszam, w Liverpoolu, a to będzie zwycięstwo za 3 Liverpoolu dwoma golami, a przy remisie, i to jest, słuchajcie, proszę bardzo, i to są ten rozpis. Zrobiłem tylko na 4 kupony, tak, bo proszę bardzo, i to są te 4 kupony. Kupony są zapisane, będą pod filmem do pobrania, jeżeli macie ochotę, bo to można również i na więcej kuponów zrobić, można zrobić na 10 kuponów, na 8 i tak dalej, i tak dalej. Ja zrobiłem tylko 4 mecze instruktażowo dzisiaj, bo naprawdę kursy, zobaczcie, jakie wychodzą wygrane. Zobaczcie, bo 175, ale za większą kaskę, tam za 5 zł można pobrać przy Maxi Kombi, czyli zagrać to wszystko na jeden błąd. Powiedzmy tutaj sobie 4 kupony, to będzie 4 dychy, jak zagramy po dychu. I no to wtedy wygrana wychodzi 418 a minimalna, podział na błędy 42, czyli grając za 40 zł, mamy 40 zł zwrotu, jeżeli oczywiście trafimy te pewniaki. Pewniakami muszą być Chelsea wygra z Liverpoolem, z Sunderlandem, jednym lub dwoma golami i więcej. Newcastle musi wygrać z Fulham, tak? Manchester United musi wygrać z Brightonem. Po kursie, jak będzie 2-0, to będzie 3,45. Przy remisie tam chyba będzie większy kursik. Zaraz wam, kochani, pokażę. Handicap, Manchester, tak, Manchester przegrywa 0-1. No to przy remisie to będzie 4,30. Słuchajcie, naprawdę, ja nieraz tłukłem takie, tutaj też taką niemałą forsę na tym. No 4 pewniaczki tylko dzisiaj dam. Ja zagram sobie 7 pewniaków, ale wam dzisiaj chcę. No jeżeli Liverpool, tak, wygra. I też tutaj strzelamy Liverpool, proszę bardzo, handicap i Liverpool przegrywa 1-0. Przy wygranej Liverpoolu 1-0 mamy co? Kurs 4,10. Przy wygranej 2-0, 2,95. Trochę to nie za dużo, ale można inne mecze wybrać, nie? I to wszystko wam polecam, naprawdę warto. <clears throat> Zaraz kuponiki dam poniżej. Może to ja dodam jeszcze pewniaki na rzuty rożne, tak żeby ta wygrana była trochę większa. Wiecie, ja tam wolę wygrać 500-600 zł, aniżeli mam wygrać 40 zł. No ale to słuchajcie, dla samego testowania takiego systemu. Co jeszcze? Co jeszcze? Możemy tak, jak powiedziałem, zagrać to, ale możemy też, słuchajcie, możemy też Możemy też, dobra. Możemy też wybrać system na potrójne, tu chciałem pokazać, ale może to za innym razem, bo za niedługą chwilę, 2 godziny rozpoczyna się Premier League, ja tylko Premier League, jak wiadomo, mówię, ciągle szukamy typerów, chciałbym taką spółeczkę 10-osobową mieć spokojnie, każdy dostanie hasło do Fortuny, będzie się logował, będzie sprawdzał, jakie kupony zagraliśmy i będziemy się dzielić kasą, możemy grać też na twoim koncie. Mówię, słuchajcie, moja wygrana to było za 38 zł i to było w 2020 roku. Zrobiłem wielki, wielki portret, wisi u mnie, nie, znaczy normalnych rozmiarów portret, wisi na ściance, 56 tysięcy, to była 13 meczy trafione, to jeszcze było Totolotek, tak, czy Toto Mix, Totolotku w 2020 roku. Tam parę razy, nie? Jako jedyny wtedy pamiętam, że te 13 meczy trafiłem, <clears throat> bo to była liga piłkarska. Mam program do robienia systemów, każdy system zrobię. Słuchajcie, zapraszam, naprawdę warto, bo tutaj patrzcie, za 8 zł zagramy to i naprawdę wygrane są bardzo fajne, tak? Proszę bardzo. Ciach, nawet jak stawkę damy 2 zł. No ale 2 zł, a tu powiedzmy 0. Proszę uprzejmie. <clears throat> To 50 zł wychodzi. Zawsze jest zwrot, ale... <clears throat> A jeżeli zagramy i do tego zrobimy ako za 2 zł, no to popatrzcie, plus 126 zł. Piszcie do mnie, wszystko opowiem, wszystko gratis, nic nie sprzedaję, także polecam, zapraszam, Toto System i pamiętajcie, że 56 tysięcy wygrałem za 38 zł. Muszę zrobić zdjęcie tego mego portretu, wam pokażę. Cześć, czołem, Toto System, Toto Hazard, cześć.